Cześć, cześć! A ja przychodzę do Was z recenzją książki. Kolejny raz od wydawnictwa Magiczne. I jest to Wanda Panda i Magia Świąt. Kalendarz adwentowy. Napisał ją pan Adam Berlik, a wydał wydawnictwo Magiczne 5 listopada 2025 roku. Wiem, że się powtarzam, ale po prostu musiałam to powtórzyć dwa razy, jeśli mogę, to nawet trzy. Tak, wspaniałe wydawnictwo Magiczne, bo <laughs> mają naprawdę magiczne, świąteczne te książki. Co do samej pozycji, to przede wszystkim bajka nie tylko dla dzieci, ale dla każdego, kto chciałby w taki, wiecie, magiczny sposób przygotować się do świąt Bożego Narodzenia dzień po dniu, od 1 do 24 grudnia. No, postacie umilają nam tutaj czas, podając nawet przepisy na wspaniałe wypieki oraz ozdoby, które nie tylko choinkę ozdobią, ale nawet i cały dom, który dodatkowo będzie wszędzie pachniał pomarańczami. Wiecie, to są takie krótkie opowieści, ale na tyle intensywne i dobrze zbudowane merytorycznie, że traktujemy je jako piękną bajkę. Każdy rozdział zakończony jest przeróżnymi pytaniami właśnie do czytelnika. W ten sposób dziecko może same na nie odpowiadać, a kiedy na przykład nie wie, to później w treści, albo czasami wcześniej, dostanie po prostu na to podpowiedzi. Wiecie, tutaj nie chodzi tylko o pomaganie mamie w domu czy sprzątanie go. Tutaj postacie bawią się z obojgiem rodziców. Nawet tatuś potrafi przygotować bajecznie proste śnieżne kule, które po prostu ozdobią tam stół. W przepisie znajdziecie naprawdę proste porady, jak w ogóle te kule śnieżne wykonać. Nie zostało również zapomniane, że miejsce przy stole niby ma być puste. Jednak jeśli znamy osobę, która spędza ten czas w domu i wiemy, że jest sama, to z gościnności i dobra serduszka, które tutaj podkreślają, można na kolację taką osobę zaprosić. Wiecie, Wigilia jest tu taka podkreślona, że to taki czas dla wspólnego świętowania, jakby takiego dnia rodziny. Jeśli nie mamy z kimś z jakichś powodów wspólnych tematów, to podpowiada nam, żeby na przykład wyciągnąć album ze zdjęciami. I wiadomo, że wtedy każdemu w pokoju rozjaśni się spojrzenie. Tutaj również była wzmianka o tych, których już z nimi nie było. Podkreślenie, by pamiętać dobre rzeczy, wtedy jeszcze lepsze odwiedzą nasz dom. I oprócz prawdziwego życia dostaniecie też prawdziwą magię, gdyż Mikołaj zagubił swój worek z prezentami i tylko wyjątkowe osoby zostały poproszone o znalezienie go. Ja poznałam tutaj też historię o elfince Cynamonce, która piekła najlepsze cynamonki na świecie. Normalnie aż tu prawie pachniało. I je również sami możecie zrobić. I tak właśnie będziemy się zbierać i zbliżać do Dnia Bożego Narodzenia, który rozjaśnia uśmiechy wszystkich osób. I jak myślicie, dlaczego? <laughs> Słuchajcie, to naprawdę piękna książka. Ona podpowie Wam, że wszystko, czego potrzebujecie, macie w sobie. Wystarczy tylko to wyjąć. Prześliczna. Same ilustracje, jak widzicie, są bardzo kolorowe, a minki ich pokazują, z czego są zadowoleni, a co wymaga na przykład pomocy innych osób. Ma większy druk, twardą okładkę i cienkie, ale powiedziałabym, że w miarę sztywne strony.
Ja w ogóle nie wyobrażam sobie, żeby przeczytać ją na raz. Ja musiałam, ale słuchajcie, takim dobrym pomysłem jest wprowadzenie tych przygotowań i po prostu czytanie tej książki każdego dnia, żeby zobaczyć. Wy możecie przeczytać całość, ale dziecku mówcie, dzisiaj robimy to tak jak w książce, dzisiaj robimy to tak jak w bajce. I to będzie naprawdę taka mega, nie wiem jak to nazwać, taka celebracja po prostu tego nadchodzącego święta i takie piękne szczęście i wspaniałe uczucia, kiedy tylko tą choinkę będzie można ubrać i już wiemy, że te prezenty tam będą. <laughs> To jest coś cudownego, przepięknego, wspaniałego. Tego czasu po prostu nie zapomną nigdy, bo nie ma to jak przygotowanie do świąt całej rodziny, a nie tylko jak na przykład mama siedzi w kuchni, grzebie, wszyscy krzyczą, jeszcze choinki nie ubrałaś, jeszcze plastka nie upiekłaś, a grzyby gotowe, a pierogi ciepłe, żeby kapusta nie była dobrze podgrzana. No, to nie są piękne święta. Ale być może, że możemy sami sprawić, żeby właśnie takie były, wprowadzając cudowną atmosferę właśnie z takiego kalendarza adwentowego. To było takie cudowne, kiedy każdy z tych członków rodziny coś od siebie dawał, potrafił coś z dziećmi zrobić, spędzić z nimi czas taki prawdziwy, uśmiechnięty, a nie szybko, szybko, dobra, daj mi na 15 minut, bo ja muszę gdzieś wyjść. A później się dziwimy, że czas nam ucieka i dzieci rosną. <laughs> Piękna, przepiękna książka, z całego serducha Wam po prostu polecam. Polecam, bo naprawdę warto. Przepiękna. Kocham takie rzeczy. Kocham takie rzeczy, bo uwielbiam wszystkie piękne rzeczy, a treść jest tu po prostu najpiękniejsza. Życzę Wam, żebyście takie święta mogli mieć u siebie w domku. Trzymajcie się, misie. Pa, pa!